Dzień dobry Państwu, nazywam się Bartosz Majewski, a to są interesy o książce Angel, którą napisał Jason Calacanis. Książka została wydana w 2017, w Polsce nigdy, więc tłumaczenia są moje. To jest książka o tym, jak zostać aniołem biznesu i o tym, jak inwestuje autor. Calacanis jest bardzo znaną postacią w środowisku startupowym. Seryjny przedsiębiorca, dwa exity na koncie, twórca podcastu This Week in Startups oraz All In Podcast ze swoimi trzema kumplami, których w momencie, gdy do Was mówię, nagrał już ponad 2200. Venture capitalista, inwestor prywatny, udało mu się zainwestować w Ubera, Calm, Trello, Wealthfront, Robinhood, Superhuman, no mnóstwo świetnych startupów, delikatnie mówiąc, daje sobie chłopak radę w życiu. Nie wszystkie zawarte jednak w tej książce opinie podzielam, ale ja sobie mogę nie podzielać, a to Jason ma takie zwroty, jakie ma od tylu lat, a ja się dopiero uczę, więc podchodzę do swoich opinii z dużą pokorą. Jason zaczął swoje inwestowanie od programu dla skautów Sequoia Capital. Posłuchajcie. Kiedy Wall Street Journal zamieścił na pierwszej stronie artykuł o mojej roli jako pierwszego skauta Sequoia Capital, najbardziej znanej i największej na świecie firmy Venture Capital, wszystko wyszło na jaw. Genialni venture capitaliści, którzy zainwestowali w Google, Cisco, Yahoo, YouTube, Airbnb, WhatsApp i niezliczoną ilość innych, uruchomili program inwestowania dla aniołów biznesu o nazwie Skauci i zostałem do niego wybrany jako pierwszy. Koncepcja skautów była prosta. Sequoia wyłożyła pieniądze, a 20 starannie wybranych założycieli firm technologicznych wybrało znanych sobie założycieli, w których zainwestowało. Zwroty zostaną podzielone: 45% dla skauta, który dokonał inwestycji, 50% dla Sequoia i 5% w ramach puli premii dla pozostałych skautów biorących udział w programie. Dla nas, skautów, była to transakcja stulecia, ponieważ firmy venture capital, takie jak Sequoia, w rzeczywistości uzyskują jedynie 20-30% zwrotu, inwestując pieniądze innych ludzi. Mam przeczucie, że nie obchodziło ich, jaki będzie podział, ponieważ byliśmy grupą nieprofesjonalnych inwestorów i szanse na to, że trafimy w dziesiątkę, były znikome. Dla nich skauci byli sposobem na zwiększenie ich widoczności na rynku na wczesnym etapie. Dzieciak z Brooklynu został namaszczony przez najmądrzejsze kocury w branży. Moim zadaniem było znaleźć kolejną wielką rzecz. To było tak, jakby George Steinbrenner zadzwonił do mnie i zapytał, jak chciałbyś pomóc Yankees wygrać kolejny World Series? Święty Boże, cholera, chciałbym. Tak, marzyłem o tym życiu. Napiszcie w komentarzach, jakbym się mylił, ale o ile mi wiadomo, żaden z funduszy venture w Polsce nie ma dziś programu skautowego. Być może wynika to z przeświadczenia, może nawet słusznego, że zdecydowana większość z funduszy w Polsce jest funduszami inwestującymi na wczesnym etapie, czyli seed, pre-seed.
A co za tym idzie, no mają i tak niezły przegląd rynku. Być może wynika to z ograniczeń wynikających z tego, że lwia część funduszy w Polsce jest zasilana w jakiejś formie kapitałem publicznym. Byłbym jednak zdziwiony, gdyby okazało się, że takich programów nie pojawi się w Polsce przynajmniej kilka w ciągu najbliższych na przykład 5 lat. Nie zdziwiłbym się jednak, gdyby tego typu programy zostały przede wszystkim zbudowane przez firmy spoza Polski. Dla nich potrzebne do tego typu celów kwoty to są drobne na orężadę, a mieliby bardzo dobry przegląd właściwie całej Europy Środkowo-Wschodniej z pominięciem lokalnych funduszy, jeśli wybrałyby właściwe 10 albo 20 osób. Czas pokaże, kto obudzi się pierwszy. Posłuchajcie bardzo trafionej refleksji nad tym, na czym polega robota założycieli. Wszyscy chcą być dziś założycielami, ale nie wiedzą, co to oznacza. Bycie liderem ssie, bo jesteś odpowiedzialny nie tylko za swoje rezultaty, ale za rezultaty swojego zespołu, rynku, na którym jesteś, inwestorów, konkurencji i nawet swoich klientów. Większość ludzi nazywających się założycielami tylko gra taką rolę, bez względu na to, czy o tym wiedzą, czy nie. Odpowiedzialność spoczywa na założycielu i winimy go w 100%, gdy coś idzie nie tak. Nikt nie będzie pamiętał, jak wygrałeś czy przegrałeś, będą pamiętać, czy wygrałeś, czy przegrałeś. Rezultaty zaczynają i kończą listę rzeczy, za które będziesz oceniony. Brutalne, nie? I kawałek dalej. Być może jeszcze bardziej brutalnie. Bycie założycielem oznacza, że wszystkie trudne problemy, nawet te, których nie potrafią rozwiązać najmądrzejsi ludzie, których przyciągnąłeś do swojego zespołu, są teraz do rozwiązania przez ciebie. Wyobraź sobie, że masz w swoim startupie 6 pracowników i co tydzień napotykają oni tylko 3 problemy, których nie mogą rozwiązać. Jeden problem co drugi dzień. Oznacza to, że co miesiąc będziesz musiał stawić czoła ponad 50 trudnym problemom, z których wiele nie ma rozwiązania. Oprócz oczywiście tych, z którymi borykasz się jako założyciel. Jeśli jesteś chory, zmęczony lub czujesz się przygnębiony, zgadnij co? Spadaj, rozwiąż problem. Nie masz wystarczających zasobów, a twój najlepszy programista po prostu złożył wypowiedzenie, żeby przejść do Google'a? Zgadnij co? Bujaj się, rozwiąż problem. Jeśli twój najbardziej pomocny inwestor, który obiecał sfinansować twoją następną rundę, rozwodzi się w tym samym czasie, gdy jego spółka portfelowa numer 1 zostaje uderzona pozwem akcjonariuszy i traci 90% swoich klientów, zgadnij co? Wal się, rozwiąż problem. Troll patentowy budzi się i postanawia pozwać cię następnego dnia po wprowadzeniu produktu na rynek. Zgadnij co? Jajco. Rozwiąż problem. Bycie założycielem jest do bani, ale jeśli jako młoda osoba oglądasz media społecznościowe i telewizję i widzisz, jak Evan Spiegel ze Snapchata zaręcza się z modelką i wchodzi na giełdę, pomyślisz, że to tylko szampan i róże.
Bez względu na to, co sobie teraz o Jasonie myślicie, no nie jest to coś, co słyszy się od dwudziestoparoletnich life coachów z Instagrama, którzy fotografują się na tle wypożyczonych na ten dzień samochodów. No ale właśnie tak jest i jeśli komuś to się nie podoba, a ma prawo się nie podobać, no to zakładanie firm polega na takich latach rozwiązywania trudnych problemów, często właśnie poza obszarem twojej specjalizacji. Jeżeli ci się to nie podoba, to może nie powinieneś zakładać firm dla własnego dobra. Z jednej strony ja nie przepadam za takim, nazwijmy to, przedsiębiorczym porno i opowiadaniem o tym, jak my tam bardzo mamy ciężko, bo musimy chodzić na spotkania i wysyłać te maile i dowozić wartość dla klienta i w ogóle jeszcze z nimi rozmawiać, co za koszmar. No bo w porównaniu do ratowników medycznych to my wcale nie mamy ciężko. Nie? Z drugiej, to nie jest łatwa robota i pod ciężarem tych wszystkich problemów i tej całej odpowiedzialności można po prostu popękać. I nie mówi się o tym dostatecznie dużo, tam snując sny o pracy zdalnej, work-life balance, czy tam, nie daj Boże, wolności finansowej. Z trzeciej zaś strony mnie irytuje pitu-pitu o zdrowiu psychicznym founderów, bo na ogół founderzy nie mają problemów ze zdrowiem psychicznym. My albo przechodzimy przez pewnego rodzaju tymczasowe problemy, trochę tak jak każdy inny człowiek ma lepsze i gorsze momenty, albo po prostu prowadzimy kiepskie firmy, które zwyczajnie stoją na krawędzi bankructwa, ale wtedy praca nad swoim zdrowiem psychicznym niewiele da, no bo trzeba po prostu znaleźć wyjście z tej sytuacji. W innym miejscu Calacanis trafnie i krótko opisuje to, co się liczy w mierzeniu inwestycji przez aniołów biznesu jako dwie liczby. A tylko dwie liczby mają znaczenie, ile włożyłeś, ile wyjąłeś. To już nawet pamiętam z pamięci, nie muszę się wspierać książką. No można nie komplikować, nie? I to jest fajne, bo autor jest w tej książce konkretny. Można się zgadzać ili nie zgadzać, ale wiadomo z czym. I by the way, jak jesteśmy przy konkretach, mógłbym cię poprosić o zasubskrybowanie kanału? Subskrypcje pomagają nam się rozwijać i docierać do kolejnych widzów, a dzięki temu ja mogę zaangażować się w podcast jeszcze bardziej i dać mu więcej czasu. A wracając do książki. Dowiedziałem się z niej, że Calacanis inwestuje mniej więcej w co setny projekt, który do niego trafia. Co mniej więcej koresponduje z tym, co mówią mi inwestorzy z Polski. Ja jestem, jak się okazuje, nawet trochę bardziej wybredny. Póki co mi wychodzi taki 1 na 120-130 projektów. Trudność z tym jest taka, że jeżeli inwestujesz w co setną spółkę i chcesz na przykład nazbierać 30 spółek w portfelu, żeby mieć rozsądną szansę na trafienie zwrotów razy 10, 20 czy 50, to musisz przejrzeć na przykład 3000 prezentacji inwestorskich i spotkać tak 300 do 500 zespołów. No i to jest roboty na kilka lat, po 10-20 godzin w tygodniu. A to nie liczę dopinania rund, pomagania założycielom i tak dalej. I chyba dlatego tak w Polsce jest mało aniołów biznesu, bo ludzi z kasą jest sporo, ale ludzi z kasą chętnych przeznaczyć na ten odcinek tyle czasu chyba nie ma aż tak wielu.
Posłuchajcie fragmentu o tym, jak pracują najlepsi w tym biznesie. Kiedy miałem pomysł na drugą firmę, chciałem wiedzieć, czy venture kapitaliści w ogóle będą zainteresowani zainwestowaniem. Wysłałem e-mail do dwóch firm i jednego anioła. Wiadomość miała dwie linijki i wspominała o tym, że sprzedałem ostatnią firmę do AOL za 30 milionów dolarów zaledwie 18 miesięcy po jej założeniu. Pomyślałem, że jeśli napiszę absurdalnie krótko i podam, jak szybko zakończyłem moją ostatnią działalność, zaintryguje to tych inwestorów i zareagują. Pierwszym VC był Michael Moritz z Sequoia Capital, który odpowiedział na mój e-mail, zadzwonił na mój telefon stacjonarny i w ciągu kilku godzin zostawił mi wiadomość na telefonie komórkowym. Tak, największa firma venture capital na świecie, która wcześniej zainwestowała w startupy takie jak Google, Apple, Cisco i YouTube, odpowiedziała na mój e-mail na trzy różne sposoby tego samego dnia. Nie bez powodu Sequoia jest największą firmą venture capital wszechczasów. Mark Cuban, który zainwestował 300 tysięcy dolarów w moją pierwszą firmę, również odpowiedział tego samego dnia. Podobnie zrobił John Doerr z Kleiner Perkins. W ciągu kilku tygodni odbyłem wiele spotkań w obu firmach. Sequoia dała mi term sheet, Kleiner ustnie zobowiązał się do dwuetapowego finansowania, a Mark zobowiązał się do współpracy ze mną od razu. Trzy wielkie firmy, trzy powiedziały tak i wszystkie były absurdalnie szybkie. Jednak tutaj sytuacja robi się interesująca. John Doerr zasnął podczas naszego spotkania. Kiedy robiliśmy sesję pytań i odpowiedzi, oczy Johna zatrzepotały i natychmiast się obudził. Wszyscy w pokoju, łącznie ze mną, nic nie powiedzieli. Właściwie wszyscy udawaliśmy, że tego nie zauważyliśmy, bo cóż, no JD to legenda. To jest kocur, który zainwestował w Google'a, Netscape'a, Sun i Amazon. Jeśli Venture Capital jest republiką szlachecką, on jest w niej magnatem. Ale to nie była jedyna dziwna rzecz. John miał zadrapanie na głowie, którego dotknął kilka razy, a jego ramię było na temblaku. Nic nie było złamane i nie krwawił, ale po prostu nie wyglądał dobrze. Kiedy wychodziliśmy z pokoju, jeden z jego partnerów odciągnął mnie na bok i przeprosił. Powiedział mi, że tego ranka John miał wypadek na rowerze i był posiniaczony. Brał silne leki przeciwbólowe i partnerzy poprosili go, aby nie przychodził do biura, ale on i tak to zrobił. Jasna cholera. Pomimo wypadku rowerowego John Doerr pojawił się wysłuchać mojej prezentacji osobiście. Pomimo leków przeciwbólowych. Dlatego jest miliarderem. Ile razy mówię wam, kochani, w swoich tekstach i wystąpieniach publicznych na temat tego, że odpowiadamy na maile tak szybko, jak się da, to ani ja, ani wy nie zliczymy. Tutaj macie przykład topowych funduszy. Oczywiście pewnie nie jest tak, że oni tak rozwijają czerwony dywan przed każdym, ale przed seryjnymi przedsiębiorcami po exitach to na pewno.
Nie jestem zwolennikiem kultury bycia w mailu 24/7, ale wszyscy, a szczególnie handlowcy pośród nas, mogliby nauczyć się responsywności. I to nie tylko w stosunku do klientów, ale również spółek, w które rozważamy inwestycje, albo na przykład kandydatów do pracy. Zbliżając się do końca, podejmijmy temat skalowalności w biznesie. Bo skalowalność to słowo w Polsce nadużywane zbyt często i na ogół kompletnie bez sensu. Posłuchajcie, co mówi na ten temat Jason Calacanis. W moim świecie są dwa rodzaje biznesów. Szalenie skalowalne i wszystkie inne. Kino niezależne, restauracje, bary, pensjonaty, firmy konsultingowe, linie odzieżowe i mikrobrowary to z bardzo rzadkimi wyjątkami biznesy, które niezależnie od tego, jak ciężko nad nimi pracujesz ty i założyciele, nie osiągną skali. Skala w moim świecie oznacza osiągnięcie wyceny na poziomie miliarda dolarów, co oznacza zarobienie dziesiątek lub setek milionów dolarów, co oznacza, że moje akcje staną się warte 100, 200 lub 500 razy więcej. I kawałek dalej. Prawdopodobnie myślisz, że się mylę co do skalowania biznesu w tej chwili, ponieważ możesz pomyśleć o McDonald's, Starbucks i Lululemon jako przykładowych rzeczach, które urosły, ale te biznesy były bardzo, bardzo trudne do wzrastania. Dlatego zazwyczaj mija wiele dziesięcioleci, nim osiągną miliardową wartość przedsiębiorstwa. Większość z nas nie ma 3 czy 4 dekad na budowanie własnej kariery. Chcemy to zrobić w ciągu 5 do 10 lat, co moim zdaniem jest rozsądnym okresem. Jeśli porównasz biznesy zbudowane z atomów, sklepy stacjonarne takie jak Starbucks i McDonald's, z biznesami zbudowanymi z bitów, czyli oprogramowanie, zrozumiesz, że nie ma porównania. Według raportów, aby Starbucks mógł dotrzeć do miliarda klientów, musiał otworzyć dziesiątki tysięcy sklepów, w których średnio serwowano od 500 do 700 filiżanek dziennie. Starbucks został założony w 1971, Facebook wypuścił swój produkt Messenger w 2011 i w 2016 dotarł do miliarda klientów. W tym celu umieścili swoje oprogramowanie na serwerze w internecie, przetłumaczyli interfejs na kilkadziesiąt języków i było ono natychmiast dostępne dla 100% obywateli współczesnego świata, na których da się zarabiać. Tylko tacy mają dostęp do internetu. Jeśli McDonald's chce dziś zarobić milion dolarów, musi sprzedać 10 milionów hamburgerów od 5 do 10 milionów ludzi, bo podobno na każdym zarabia około 10 centów. Firma programistyczna taka jak Slack, która sprzedaje każde stanowisko swojego oprogramowania do czatowania za około $150 rocznie, musi sprzedać swoje oprogramowanie tylko do około 6700 menedżerów, ponieważ ich koszt sprzedaży i dostarczenia oprogramowania jest prawie zerowy. Gdybym za każdego założyciela firmy usługowej, który mówi mi o tym, że chce się skalować, dostawał dolara, no to miałbym ze $150.
Chciejcie się rozwijać, rosnąć, zarabiać lepiej, albo nawet wypłacać sobie dywidendę, ale skalowanie zostawcie biznesom, które są skalowalne, czyli zdecydowanej mniejszości. To zresztą jest taka zabawna wskazówka pokerowa, że nie spotykam biznesów, które są skalowalne i mówią o tym, że są skalowalne. Za to spotykam ludzi, którzy są w biznesach, które skalowalne nie są, ale o skalowalności dużo mówią. Mógłbym tak jeszcze długo, ale tutaj postawimy sobie kropkę, bo nie chcę Wam streścić całej książki, tylko zachęcić Was do jej przeczytania, jeśli jeszcze jakimś cudem tego nie zrobiliście. Angel Jason Calacanis. Serdecznie polecam Wam tą pozycję i widzimy się w następnym odcinku.